To właśnie na Twitterku został poruszony temat współpracy Ewrona z Keydropem, znaną stronką, gdzie możecie otwierać skrzynki ze skinami do Counter-Strike'a. I generalnie współpraca i współpraca, wiele osób na Twitchu promuje ten serwis, ale problem polega na tym, że Ewron mocno krytykował Keydropa. Żeby tego było mało, kiedy inny streamer Diables prawdopodobnie z zbugowanej skrzynki wyciągnął milion złotych, to namawiał go, aby ten zerwał umowę o współpracy, zapłacił karę, a i tak będzie na plusie. Wspomniał też, że mu wcale nie zależy na stronie i jak dla niego to może upaść następnego dnia.
Ale ja mu wtedy mówię, stary, wal tą umowę. Wiem, ile masz kary za zerwanie umowy? sto tysięcy? Walić to! Zrywasz z nimi umowę, płacisz im sto tysięcy, wypłacasz dziewięćset tysięcy, jest i tak z...
No właśnie to pokazuje Ewron twój charakter, że jesteś dziwką, która dla pieniędzy zrobiłaby wszystko. Chuj tam z jakąś wdzięcznością, chuj z jakimś szacunkiem do człowieka, z którym współpracujesz. Jebać to. Widzisz pieniądze, byś byś się na nie rzucił, ty kurwa gruba pierdolona szmato. I właśnie dlatego wszyscy kurwa cię nienawidzą, no ludzie cię kurwa jebią jak psa pierdolonego, oglądają cię tylko dzieci, bo jesteś zwykłym grubasem bez wartości, który gdyby mógł, to by własną matkę do burdelu sprzedał, co by mu się kurwa lepiej żyło i więcej w McDonaldzie mógłby wpierdalać.
Co nie? Ja już mu na tym etapie mówię, stary, to nie ma znaczenia, ty nie patrz na żadną umowę z żadną firmą, najwyżej im zapłacisz karę za zerwanie przedwcześniej umowy i f***, no nie, już stary, bo to jest już za duży kaliber cenowy, żeby w ogóle myśleć o jakimś, wiesz, o nie, nie, bo tutaj nie mogę, a, żeby nie było.
Albo kropka p gdzie szoty.
Sponsorowanie.
A, czekaj, on teraz zasugerował, to jest za duża kwota, żeby myśleć o moralności, tak? Czyli moralność każdego człowieka musi tak naprawdę zależeć od kwoty, która jest na stole wyłożona. No kurwa, no idąc z tym tokiem rozumowania, to może kurwa ci pistolet podłożymy i damy ci milion złotych za to, żebyś randomowo do ludzi na ulicy strzelał. Co ty kurwa grubasie za głupoty pierdolisz? No i widzicie, no i to też jest dla mnie jakiś fenomen, bo Ewron jest akurat człowiekiem, który nie ma żadnego poparcia u innych influencerów. Wszyscy jak, jak jeden mąż go kurwa pierdolą i mają podstawy tego, że go pierdolić. A mimo tego jest to osoba, która jest ogromna na, na, na Twitchu. I z jednej strony jest to dobre, bo świadczy o tym, że youtuberzy nie mogą kogoś od tak skancelować. Z drugiej zaś strony wydaje mi się, że po prostu widownia jest zaślepiona, bo w momencie, w którym każdy wypowiada się negatywnie, często podaje różne dowody i powody, żeby w ten sposób się wypowiadać na temat tego grubasa, to dlaczego widzowie, którzy wchodzą na niego na streamy, nie rzucą na to okiem i sobie sami opinii kurwa nie wyrobią? Friz go lubi? No tak, no bo Friza z nim biznesy łączyły. Dla mnie też jest to zabawne, bo wiecie, akurat ja z tamtą wypowiedzią Friza się nie potrafię zgodzić, bo Friz tam zasugerował coś na zasadzie, że on w sumie to nie wie, o co chodzi z Ewronem, że jakieś pogłoski słyszał, ale on go poznał prywatnie, on się wydawał spoko, więc on się jakoś super w to nie zakorzeniał i on nie wie, o co chodzi. Kurwa stary, prowadzisz zajebiście dużą firmę, jesteś dużym graczem na YouTubie. Serio myślisz, że ktokolwiek ci, znaczy pewnie ktoś tak, ale ja nie, że ci kurwa uwierzę, że nie sprawdziłeś, z kim współpracę podejmiesz na dłuższą, na dłuższą metę? Przecież jest tyle informacji na temat tego człowieka, to nie jest chłopaczek z pierwszej łapanki, to jest chłopaczek, który w internecie jest od dawna i z którym afery kurwa ciągną się jak, jak, jak smród po gaciach. Dla mnie jest to po prostu typowy argument pod tytułem Nie widziałem, więc nawet jeżeli ludzie mieliby rację, to jestem niewinny, przecież ja nie wiedziałem. Boxdel zachował się podobnie w stosunku do Laluny, twierdząc, że nie ma czasu, żeby śledzić afery, więc nie wie nawet, o co chodzi. Yy, nie lubię takich zagrywek.
Tak na końcu jeszcze powiem, że dość mocno mnie męczy krytyka niektórych osób w moją stronę, tak jak oczywiście sprawa Terioxa i T P była uzasadniona, tak tłumaczenie się z deala, który ma bardzo dużo osób, jest dość dziwne. Dziwne, że C E O Keydropa nie ma o to problemu, a D M G ma, który totalnie nie jest żadną stroną w tym dealu.
Kretynie pierdolony. Czy naprawdę trzeba ci to tłumaczyć? W momencie, w którym sugerowałeś, że jakaś strona działa w sposób niewłaściwy i oszukuje konsumenta, to właścicielowi firmy opłaci się zapłacić tobie pieniądze. Dlatego, że udowodni tym samym, że twoje słowa były nieprawdziwe i że kurwa pomówiłeś. Dla niego jest to podwójnie dobra reklama w tym momencie i ma szansę trafić do nowego targetu, a tym targetem są twoi odbiorcy. Więc jest to zrozumiały ruch. I gdybym to ja był właścicielem strony, też bym się jednak zdecydował na taką współpracę, widząc w tym realne korzyści. Twierdząc, że te poprzednie negatywne słowa, które padły, zostaną w ten sposób zatarte. Więc jest to dobry ruch. Jak możesz się dziwić, że ludzie wyciągają ci hipokryzję, skoro zachowałeś się jak jebana kurwa świnia? No ale w sumie jak jesteś podobny do świni, to nie dziwne, że masz kurwa świńskie zachowania.